Hej, witajcie w kolejnym odcinku. Pamiętacie, że w odcinku tym, co był ten zapasowy, to zrobiłem te rzeczy, no. Jak widzieliście, niedawno go nagrałem, no i teraz go teraz nagrałem, wszyscy śpią. Dziecko wstaje jedyne. No, niech to będzie w lodówce. Bo się zaczynam denerwować o to. No. Tutaj będzie to. Tak. Wstawaj. Boże, jaki problem. Dobra, wykąpiesz się rano. No nie wiem, kiedy wstaniesz. Wszystkie dzieci śpią, jedyna ona śpi, a jeszcze nie wyspana. Dobra, dziecko w środku nocy wstało. Więc co byś mógł porobić w tym czasie? Może coś ciekawego? Nie, weź prysznic. Weź prysznic. Kiedyś. To będzie idealna sypialnia dla nastolatka. Nie wiem, co sam sypialnię zrobię. Może też to idealna dla nastolatka. Może to będzie ostatnia wyprowadzka, taki fajny domek, idealny, ale... Zrobię jeszcze tu ostatnie piętro, albo jeszcze tutaj gdzieś jakiś pokój postawię. Myślę, że córki pomniejsze, tak? Dobra, bałagan, posprzątasz ten bałagan, jak tak mocno chcesz. Tak udaje się. A ile zostało naszego spaghetti? 8 godzin? 8? No zaraz się skończy te 8 godzin. Będzie 7. No trudno. Przyznało wszystko, a matury ma strasznie dużo, patrzcie. Tylko tyle? A, to myślałam, że jest za 1000. I ona malowała ordy diabła, to było tylko 900, a teraz mam aż tyle. Dobra, sprzątasz, powinien być szczęśliwy, no bo jest schludny, halo.
Na klawiaturze. Na klawiaturze. O, tylko będziesz miała naszego ćwira. Przywitać, no bo to będzie twój mąż. Dostojna. O, jeszcze mu zapultałem. Zapultało jej. I sprawdźmy, nie wiem jakie jej cechy jej kupić, a może beztroska? Nie. Przykład mile widziany, albo cechy i nie chcę tego. Dobra. To będę szukał, co by jej zrobić. Niezależna może mile widziana. Ja chcę, żeby była czarująca. Tak, czarująca. Załatwione. Nie zbiera się na czarująca. No już już postarać się. Bo się ogarniesz. Wrócę ze swoim bratem, brat pogląda. Ojciec strasznie zmęczony i strasznie śmierdzi. Matka taka, nie wiem. Jest noc. Szkoda, że jest noc. I kupiłem obraz, namalował arcydzieła. Tutaj mam jakiś taki obrazek, wszystko potem przejrzę, ile kosztuje. Sprzedaj niepotrzebna, no bo po co mi? Taka na pewno nawet ciekawe. O Boże, jak ty masz dużo. Aha, jesz obiadek. O drugiej w nocy. Co? Normalne. Całkiem. Jeszcze śpisz? O, mama. Mama, mama, mama. Uprawiaj jogging. Umyj to sobie rączki. Dzisiaj nie do pracy. Masz szczęście. Dobra, sprawdzimy. Nasze kuchmistrz. Dobra, no. Zrobimy... O! Dzisiaj zrobię uroczysty obiad. Tylko kiedy on wstanie, jeszcze sobie w szkole. No wyśpij się. Mama biega? To już wróciła z biegania. Aha, idzie teraz. Ona się ogarnia, synek. A jeść? A jeść?
Oh.
O, jesteś teraz sprawny. Dobra, spoko. Więc kiedyś ci kupimy to wszystko. Co tak długo będziesz chrapał? Będzie biegła. Su, Jake. Jak ty miałeś naśmierdzić? A tutaj śmierdzi, no dobra. Za chwilę niedługo posprzątamy. Su, Jake, na głowę ci spadło. Bawi się w kałuży, masz takie pomysły. Dobra, dzieci mogą. Dobra, no powiedz sobie dowcip. Dowcip. Skończyłem się towarzystwo, ci nie rośnie. Tylko mu się coś tutaj dzieje. Ojciec, musisz ładnie pachnieć.
Ugh, Dark Senic! Oh.
No dobra, byłem z mamą moją. Chciałam chwilkę pogadać. Ty, mamo? Gdzie jesteś? Tu. Energiczny jogging.
Whitney Axum. Webzaya.
Or Infa. Jump.
Ah.
Nuba. Batsoy. Sawa.
No i potem wydarzenie towarzystwa. Przepraszam, moja mama trochę krzyczała. Tak. Jak coś słyszeliście? Może tak, może nie. Ja to wszystko słyszałem. Jak ty będziesz wykąpać się, to kto? Na przykład pomyśl pod prysznicem. Masz szczęście, dzisiaj nie jedziesz do pracy, w której masz pół dnia. Tak, ciągle, ciągle, ciągle. Mamo, spokojnie. Dobra, ty za 4 godziny. Trochę podwyższyłem swój głos, tak. A może trochę polepszymy to i zmienimy, może będzie szybciej, może będzie lepiej.
Na pewno nie da się, na pewno słyszeliście, jest dużo, dużo, dużo huków. Teraz już... Aha, bo do szkoły dzisiaj zapomniałam. Będziesz się tak się długo kąpał. Dobra, wykąp się dokładnie, żeby się ładnie pachniał. Dobra, już nie musisz. Ja chcę uroczysty obiad. Kliknij gracz na instrumencie kreatywny. No. Dobra, on zaplanuje wydarzenie towarzyskie i zrobimy uroczysty obiad. O. Dobra. Dobra, wszyscy będą w naszej imprezie, tylko Anna. Prezencja klient u nas.
Watanabe.
Dobra. Nie wiem, czy jeszcze nasza... Wszyscy przyszli? Więc nie rozmawiaj. Wykwintny posiłek. Czarno-białe ciasto.
To. Więc na umiejętności. Tort. I ostatni przykład. Sernik z SimCity. Dobra. Dobra. Zaproś gości na posiłek. Popsuło się w tym momencie, którego nie miało. Wszyscy są? Pani jest smutna. Ona jest zaproszona przecież. Nie mogę zrobić ten... Więc... No połóż. Dobrze. O nie, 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 nie. O nie, nie, nie. Co ty chcesz? No tu jest budka za toaletą. Oj, nie, nie, nie. Co teraz mogę